Ale można w Diablo na Playa ustawić poziom trudności. A robi się to tak. Opcje i zakładka ustawienia gry. Jest tutaj coś takiego jak poziom trudności w trybie offline. Nie da się tego włączyć z menu głównego. Znaczy jest ta zakładka, ale nie działa, bo trzeba wybrać postać i tryb offline. I można sobie tutaj ustawiać od pierwszego, który jest domyślny, do ósmego, czyli player 6.
8.
Co? A, 8, no. 1 to 8. Pyk, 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 pyk. I robi się, ja teraz jestem, tak.
Zamiast wpisywania po prostu komendy, którą macie na
Na kompie player 6, 0 6.
PC-cie, tak, to możecie sobie ustawić tutaj po prostu ustawienia players 3 do players 8.
Tak. I robi się. I robi się. Tylko właśnie to jest najśmieszniejsze. Nie da się tego wybrać krzyżykiem. Trzeba zrobić kółeczko, zastosuj i mamy poziom trudności piekło. No i z playerem 03.
No. Dobra, dzięki.